Witaj na naszych ostatnich podsumowujących zajęciach, na których będziemy robili te rzeczy, które już poznałeś. Jakbyś chciał je szczegółowo jeszcze raz powtórzyć, ponownie obejrzyj materiał. Czyli zaczynając od początku. Jeżeli możesz, to unikaj sytuacji, które generują zagrożenia. Możesz iść z punktu A do punktu B, powiedzmy trzema wariantami drogi. Dwa są może troszeczkę dalej, ale oświetloną ulicą i to być może główną, a wariant C jest przez park i to w dodatku ciemno tam jak nie powiem gdzie. Więc myśl od razu, niż w pewnym momencie się orientujesz, że z przodu jest facet, z tyłu jest facet, a w zasięgu wzroku nikogo i ciemno. I wtedy dopiero się budzę, ojejku, co ja najlepszego narobiłem, ale wtedy już jest za późno, więc myśl z wyprzedzeniem. Patrz na potencjalne zagrożenie. Wedle mojej oceny wielokrotnie, jak później post factum słucham opowieści ludzi, którzy popadli w jakieś tarapaty, to 50% to ci ludzie sami je wygenerowali. Włażąc gdzieś ewidentnie z butami w problem, później się jeszcze umiejętnie zachowując i są zdziwieni, że dostali po buzi. No takie życie. Nie zawsze i nie wszędzie można chojrakować. Czyli od czego zaczniemy? Od pozycji obronnej. Pamiętacie, jesteśmy w dystansie, to wtedy jesteśmy bezpieczni, bo jestem poza zasięgiem kończyn przeciwnika, nie może mnie uderzyć. A jak tylko skracamy dystans, to już jesteśmy narażeni na wszelkiego rodzaju ataki i jak to będzie szybko wyprowadzone, to nawet nie zdążymy zareagować. Więc co robimy, żeby przeciwdziałać? Po pierwsze, ustawiamy się w pozycji obronnej, czyli noga dominująca cofa się do tyłu, ciało po lekkim skosie, po to, że na przykład jak ktoś będzie chciał nas kopnąć w jądra, to wystarczy minimalny zwód i już nie wceluje. Dwa, nie stoimy z rękoma nisko. Pamiętacie, nie jak idiota, który stoi tutaj, no co, no co, no nic. Tylko zbliża się zagrożenie z automatu, nóżka do tyłu i rączki idą do góry, pacyfistycznie, zobaczcie. Te ręce, które są na tej wysokości, mogą służyć do obrony, zablokować, jak również natychmiast zaatakować. To, że ja mam otwarte ręce, to o niczym nie świadczy. To jest powszechnie znany gest, prawda? Mówiłem, nie będę powtarzał. Kolejna rzecz to dystans. Jeżeli zbliża się do Was agresor, a Wy wiecie, że on jest większy, silniejszy, jak was chwyci, obezwładni, to będzie kiepsko, no to się tak przemieszczacie, żeby być cały czas od niego, do niego przodem i żeby być w dystansie. Bo koleś tak może gadać, tu coś ściemniać, a jego celem jest, poczekaj, nie ruszaj się, dopaść was z tyłu, tu chwycić, uderzyć, tak żeby być bezpiecznie. Nie dajemy możliwości podejścia frontalnego do nas i skrócenia dystansu. Nie ma takiej opcji. Staramy się trzymać cały czas dystans, bo wtedy jesteśmy mobilni, możemy uciec. W momencie, kiedy damy sobie zajść za plecy, to jest karygodne, Przypomnę, tak jest źle z mojego punktu widzenia. Lepiej, jeszcze lepiej, a z tej strony to już jest rewelacja, bo to ja mogę się bronić, a eliminować wszystkie ataki przeciwnika. Postawa obronna, ale tak samo jak się przemieszczacie, jak się zachowujecie. Pamiętacie, co mówiłem? Nie bądźcie ofiarami. Czy ktoś idzie pewnie, zdecydowanym krokiem, śmiało patrzy przed siebie, czy idzie stłamszony przez życie, żona go rzuciła, w pracy go nim pomiatają. Ma wypisane na twarzy ofiara. Więc gdy wchodzicie w strefę, gdzie istnieje potencjalne zagrożenie, nie zachowujcie się jak najsłabsze zwierzę w stadzie, które jest do odstrzału, bo zostaniecie odstrzeleni. Agresorzy, bandyci typują ze stada najsłabsze jednostki. Nie rzucą się na najmocniejszego, najsprawniejszego, bo jest zawsze ryzyko, że zostaną po buzi, tylko wybiorą sobie najsłabszego, tego najmniejszego, najbardziej zahukanego, którego będą mogli stłamsić być może tylko słownie i oskubać. Rozumiemy się? Nie bądźcie ofiarami już na pierwszy rzut oka. Dystans, ręce, pozycja obronna, bokiem, ładnie ustawiona sylwetka. To wszystko ma na celu ochrona naszych newralgicznych punktów, takich jakie są worek, splot słoneczny, szczęka, gardło, oczy. Po to są te ręce tutaj. Nigdy nisko, gdy już mamy blisko zagrożenie. Obrony przed obchwytami. W momencie, kiedy jest obchwyt w pasie, tutaj atak na twarzoczaszkę. Gdy jest obchwyt w pasie, ale z rękoma, za worek. Sytuacja analogicznie od tyłu. Obchwyt w pasie z tyłu. Gdy mamy dostęp do oczu, atakujemy twarz. Gdy twarz jest, poczekaj, gdy nie widzę tej twarzy, to uderzam, schodzę do nogi, obalam. Gdy mam obchwyt z rękoma, to chwytam za worek, uciskiem zrywam, oddalam się. Przypominam, że wszystkie te techniki mają na celu obronę. Obronę. Jest to samoobrona. Nie uczę Was atakować z racji tego, że aby nauczyć się poprawnie walczyć, to są godziny, jak nie setki godzin. U nas zawodnicy, którzy trenują 3 do 4 do 5 razy w tygodniu, dopiero po roku treningów dopuszczamy ich do zawodów. Więc no przełóżcie sobie ten czas, ile pracujemy z człowiekiem, żeby wyszedł na matę i mógł zgodnie ze sportowymi regułami powalczyć. A gdzie tu mówić w ogóle o walce bez reguł? Więc samoobrona. To, co robimy, to jest samoobrona.
Pozycja obronna omówiłem, przypomniałem, jak się uwalniamy. Zachowanie w sytuacji, gdy przechodzicie obok kogoś, to wygląda na mnie wyraźnie. Więc nie idę sobie spokojnie z odkrytą twarzą. Wtedy jeden ruch tego człowieka i jest po wszystkim. Tylko przechodząc, mogę się podrapać w głowę. Zobaczcie, tutaj już chronię twarzoczaszkę. I mogę się zasłonić z tej strony, mogę się zasłonić z tej strony przed przeciwnikiem, ale przede wszystkim chronię głowę. Druga sprawa, jak przechodzę i koleś zagaduje w typu, która godzina, choćby miał tak wielki zegarek jak mój, to mówię, nie mam zegarka. Czy papierosy, nie bądźcie, bo Samarytaninami. Gostek prosi o ogień, wy w tym momencie i dostajesz strzała. Nie znacie człowieka, sytuacja wkoło jest nieciekawa, bagatelizujcie go, odmówcie, idźcie dalej. Logiczne? Cieszę się. I to, co mówię i ciągle powtarzam, myślcie. Ludzie, myślcie cały czas, nie dajcie się spanikować. Na zasadzie nie ma nic gorszego niż facet sparaliżowany przez strach. Tracicie orientację i osąd chłodny sytuacji i popełniacie wtedy tak kardynalne błędy, że później jakbyście to obejrzeli na nagraniu, to się wstyd, wstyd. Dalej. Może się również zdarzyć, że ktoś was popchnie, przewróci, prawda? Nie jesteśmy skazani już na klęskę w sytuacji, gdy się wywrócimy, bracie. Ktoś wyprowadził jakiś atak zaskoczenia, czy was brutalnie pchnął, przewróciliście się, prawda? Więc po to macie te nogi, żeby nimi wierzgać i się nimi bronić. Nie, że leżę się, wiecie co jest najgłupsze, co widziałem parę razy, przewrócił się i skulił się w pozycji obronalnej. Nie kopcie, chłopaki. No niestety, wtedy to jest ofiara właśnie do kopania. Zobaczcie, tutaj, mimo tego, że leży, ma kończyny po to, że jak ja się zbliżam, żeby się mnie bronić. Prawda? Może kopać, wierzgać, uderzać i to boli. Ja też go mogę próbować kopać, ale tu już jest dwóch samców, którzy się kopią. I wbrew pozorom, ja na jednej nodze muszę stać, a on ma dwie, którymi może operować. Nie pozwalajcie się zabiec, żeby dopadł do waszej głowy. Tylko cały czas ustawiacie się tak, żeby być nogami w kierunku agresora. A gdy na chwilę dam wam chwilę oddechu, że odskoczy, wtedy cofamy się, wstając, nie dając możliwości ataku na głowę. Może jeszcze raz tutaj? Czyli zwróćcie uwagę na mojego brata, który się podnosząc oddala. Nie idzie w moją stronę, bo tu się może narazić na atak, tylko podnosząc się idzie do tyłu. Widzicie? Nawet jak za nim poszedłem, to on już stoi. Już jest gotowy do walki.
Sytuacja, gdy już przekroczyliśmy tą magiczną barierę agresji i facet się na nas rzuca. I jak się zachowywać? Pamiętacie, dystans, czyli nie pozwalam do siebie się zbliżyć, gdzie tutaj jest bach, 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 idzie we mną ilość ciosów. Ale może się zdarzyć, że jednak się kurde zbliżył do mnie. Co wtedy? Kiedy te rączki pójdą do góry, zwróćcie uwagę. Tu na wszystkie ciosy proste odpowiadacie podwójnym blokiem. Tu, tu, zbieracie na przedramię, równocześnie się przemieszczacie. To nie jest, że ja stoję i zbieram ciosy, bo koleś dobiega i uderza, patrz, i się cofacie, i zmieniacie kierunek po łuku, uciekacie. Nie to, że stoję i zbieram ciosy, że jestem twardy. Gdy to są ciosy sierpowe, idą po łuku, a czy zasłona. Zasłona. Kopnięcie frontalne, zasłona. Kopnięcie okrężne, twardy blok. Macie się bronić, nie stać, nie przyjmować, bo gostek się wtedy nakręca. Jeżeli spotka się z kontrą choćby. No prosta sprawa. Stoi koleś, ja podchodzę, nie ruszę się i go uderzyłem w twarz. Raz, dwa. On stoi wystraszony. A zupełnie co innego, ja podlatuję do gostka, chcę go uderzyć, on się zasłonił. Raz, dwa. No kurde. Przelałem mu dwa razy, a ten gostek odskakuje i jest czujny. Kurde, a może mi odda. Ale a propos właśnie oddawania. Odradzam. Nie rzucajcie się z pięściami uniesieni swoją mylną, wysoką samooceną, bo to się może dla Was bardzo źle skończyć. Lepiej gostka odepchnąć, wybronić się przed ciosami, uciec, zadzwonić po policję, niż stanąć do walki, bo zdarzyć się może tak, że uderzycie nieudolnie, co wiele razy widziałem, i tylko rozsierdzicie tego łobuza, on się dopiero wtedy naprawdę wkurzy i Was tak obrobi, że Wam się odechce. Mówię, lepiej przyjąć, lepiej odepchnąć, skontrować i się oddalić, niż stawać i walczyć, jak tego nie umiemy robić. Lepiej nie robić czegoś, czego nie umiemy, prawda? No logika. Ja poświęciłem większą część życia, mój brat tak samo, na to, żeby doskonalić sztukę walki, techniki walki, samoobrony i tak dalej. I uwierzcie mi, nawet nam się zdarza czasami coś nie do końca poprawnie wykonać. Jest strach, jest adrenalina, są emocje i wtedy ludzie popełniają błędy. Poza tym człowiek jest nieodgadnioną jednostką, szczególnie człowiek, który nie jest szkolony do walki. O co mi chodzi? My szkolimy sportowców. Chłopcy są nauczeni pewnych reguł, pewnych schematów. On nie uderzy z premedytacją w jądra, on nie uderzy z premedytacją w gardło, bo to jest sportowiec, tego nie wolno robić. On będzie walczył jak sportowiec. I teraz ten sportowiec, wychodząc do konfrontacji z ulicznikiem, którego <laughs> właśnie nikt nigdy nie uczył, tylko była twarda, życiowa szkoła, na ulicy go tam przekopali nieraz, to on wie, że nie ma reguł, wręcz będzie robił wszystkie brudne zagrywki typu odwrócenie uwagi, typu skrócenie, typu właśnie jakiś pierwszy kontaktowy strzał na jądra po to, żeby cię później skopać. I on nie poprzestaje na tym, że cię uderzy i się przewróci wszystko. Nie, on ci będzie skakał po głowie, będzie cię kopał. Tak wygląda brutalne życie. Dlatego mówię, lepiej nie wdawać się w taką bójkę, lepiej profilaktycznie się zasłonić, i uciec. W podsumowaniu, mam nadzieję, że te nasze wszystkie wytyczne, bo tak tylko można to nazwać, nie będą Ci w życiu pomocne. Czego Ci z całego serca życzę. Ale żyjemy w ciekawych czasach i może być różnie. Więc jeżeli chcesz się naprawdę nauczyć walczyć, polecam, jest teraz mnogość sekcji najróżniejszych, czy to odnajdziesz się w samoobronie, czy w sportach walki typu kickboxing, typu Muay Thai, typu MMA. Zdrowy ruch, myślę, że każdy mężczyzna jednak powinien cokolwiek umieć się obronić, cokolwiek znać, wiedzieć, jak się choćby zachować. Ja nie mówię, żebyście zostali sportowcami, ale myślę, że takie właśnie elementy, że nie ja, bo wiecie, jak zaczynacie się zastanawiać, co ja mogę zrobić, to już jesteście przegrani. To musi być schemat. Gość tak was atakuje i patrz, mojemu bratu z automatu idzie noga do tyłu, ręce do góry i on jest gotowy do walki. No ale mówię, to są lata treningu. Więc mam nadzieję, że czymś pomogliśmy. Jeżeli chcesz szczegółów, wróć do poprzednich nagrań. A my, czyli Piotr Cypel, Sławomir Cypel, Dragon Fight Club Sochaczew, uprzejmie dziękujemy za uwagę.